Witaj, drogi widzu. Była kiedyś taka msza święta w moim życiu, kiedy Pan Bóg przypomniał mi o tym, że być Chrystusowym to być człowiekiem ukrzyżowanym, że być Chrystusowym to kochać bez względu na cenę, że być Chrystusowym to być darem dla innych, dawać siebie ofiarnie, nie cofając się, gdy przychodzi trud i cierpienie. W czasie owej mszy świętej przypomniane mi zostało, że gdy chcemy być Chrystusowi, trzeba zgodzić się na przybicie do krzyża, trzeba zgodzić się na koronę cierniową. Nie ma bowiem prawdziwej miłości bez krzyża, bez oddania życia i serca w ofierze, czerpiąc obficie ze zdroju Bożych łask, w ufnym poddaniu się woli Bożej, która zawsze prowadzi człowieka ku życiu, mimo że tak typowo po ludzku, końcowym horyzontem drogi krzyżowej wydaje się odbierająca oddech wszechpotężna śmierć i unicestwienie. Być Chrystusowym to być podłączonym do źródła życia i szczęścia, do Boga, do tego, który był, jest i będzie gwarantem tego, że to do miłości należy zawsze ostatnie słowo. Miłości, która zbawia. Szczęśliwa dusza, która jest duszą Chrystusową, która żyje z Chrystusem, w Chrystusie i przez Chrystusa i odnajduje siebie w pełni w słowach świętego Pawła. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Prawdziwy Bóg w przebóstwionym ciele człowieka.